Kostrzyn nad Odrą. Polandrock. Jak co roku zrobiłem relację, tylko pomyślałem sobie, że niczego nowego wam o tym najpiękniejszym festiwalu świata nie powiem, bo moje zdanie co roku jest takie same. Za to dzięki innym ludziom, ludziom, którzy są na tym festiwalu, jest milion historii do opowiedzenia. Poprosiłem was o napisanie, co sprawiło, że chcecie tam wracać. Oto kilka historii z tego miliona, waszego miliona i waszych historii. Siema, ciężko jest wybrać jedną sytuację, cały Polandrock to jedna wielka przygoda i uczucie. Jedność ludzi, która tam jest, idziesz przez pola namiotowe, a nagle ktoś cię przytula i idzie dalej. Potrzebujesz zjeść, napić się, wystarczy zapytać kogokolwiek. Każdy sobie pomaga. Na Poland Rocku wszyscy są jedną rodziną i to jest wspaniałe, że nie musicie się znać, nie musicie być tego samego koloru, wyznania, narodowości. Zawsze ktoś wesprze, pomoże. Od głupiego poratowania papierosem pod sceną na koncercie po pomoc w ciężkich sytuacjach. Tam nikt nikogo nie pomija. Mimo ilości osób na festiwalu, człowiek czuje się tam bezpiecznie i to jest wspaniałe.
Jeszcze idą.
Większość festiwalu byłam sama, bo mój znajomy był w patrolu i ani minutę mi się tam nie nudziło. Spotkałam tyle fajnych osób, pośpiewałam, przybiłam mnóstwo piątek, zgarnęłam ogrom przytulasów, poskakałam przez kabel w strefie play, udało mi się pogadać z tobą i Red Lipstick Monster. Przyznam szczerze, że mega bałem się jechać, bo zdarza mi się mocno panikować w takich tłumach, ale kurde, człowiek automatycznie się uspokaja, jak widzi tyle uśmiechniętych mordek. Tłum pomagający facetowi na wózku wjechać na A S P, czy ludzi cieszących się jak dzieci, gdy dzielisz się z nimi swoim jedzeniem i piciem. Cudowne jest to, że przyjeżdża tam każdy, rodziny, znajomi, a nawet możesz jechać samemu i na bank kogoś poznasz, bo tam nie istnieją żadne bariery czy podziały.
No i mu nie wytłumacz, to są chłopczyki.
Na Poland Rocku poznałem pewną dziewczynę, która była u nas w obozie. Poznałem ją w środę, a w piątek się tak poznaliśmy, że w sobotę wzięliśmy ślub.
Dzień dobry!
Niesamowite było to, jak na koncercie Lordi podczas pogo zgubiłem buta i około dwudziestu osób zaczęło go szukać. Buta nie znaleźliśmy, ale poczucie pomocy i braterskości ze strony tylu nieznanych osób nie zapomnę długo. Niezwykły był też koncert Łydki Grubasa, gdzie zamiast klasycznej ściany śmierci była ściana miłości. I wszyscy się przytulali. Najpiękniejszych momentów było wiele, jak na przykład Jurek zaprosił tańczącą w tłumie parę młodą na Zalewskim na dużą scenę, poprosił pannę młodą do tańca, naprawdę coś pięknego. Zobaczyłem swoje ulubione zespoły na żywo, będąc w epicentrum moshpitu, nie myśląc o tym, że moja egzystencja to zwykły żart.
Po prostu cieszyłem się chwilą tak jak nigdy i chyba nauczyłem się, że tylko chwile cokolwiek znaczą. Tylko na nie czekamy i bez gorszych okresów nie znaczyłyby absolutnie nic. W tym roku wielu moich znajomych było na Polandrocku. Niestety ulokowali się w pewnych odległościach, więc musiałem podróżować z dużej sceny do Krysznej. W trakcie jednej z takich eskapad mój wzrok napotkał na panią, mniej więcej w wieku moich rodziców, która płakała i rozglądała się na boki. Było to w trakcie dużych nocnych koncertów, więc było bardzo dużo ludzi. Na początku minąłem ją, po czym nie wiem dlaczego cofnąłem się i z uśmiechem spytałem, czy jej pomóc. Zgubiła ekipę i teraz przez telefon próbowała się skomunikować z nimi, ale nie wiedziała, gdzie jest i gdzie iść. Przez całą drogę mi dziękowała i mówiła, że jest to dla niej nienaturalne czuć się bezradna. Gdy spytałem dlaczego, odpowiedziała, że jest wojskową i no wiadomo jak jest. Ja się uśmiechnąłem i powiedziałem, cieszę się, że mogę jej pomóc, bo każdy z czasem jej potrzebuje. Gdy już byliśmy na umówionym miejscu, powiedziała, że mogę już iść. Ja powiedziałem, że jestem zbyt już w to zaangażowany i nie odejdę, dopóki nie zobaczę, że w tej ekipie jest. Najlepszym uczuciem nie była pomoc jako taka, tylko widok ulgi na jej twarzy, twarzy silnej kobiety, która się zgubiła i z czyjąś pomocą się odnalazła. To była najfajniejsza chwila dla mnie na tym festiwalu. Poczucie, że mogłem pomóc i zareagować na cudze łzy. Najlepiej pamiętam tą unikalną, cudowną atmosferę przyjaźni i miłości. Pana przebranego za żółwia, który wziął mnie na ręce i wyściskał. Powiedział, że jestem piękna i życzył udanego koncertu. Pana, który mnie przytulił i powiedział, że dobrze, że jestem i ogólnie wszystkich przytulaśnych ludzi mówiących miłe rzeczy. Wszystkich ludzi, z którymi tańczyłam w błocie podczas koncertu D U B F X. Każdy raz, kiedy przechodziłam w wielkim tłumie między dużą a małą sceną i każdy raz, kiedy ktoś zaczynał w tym tłumie śpiewać i nagle śpiewali z nim wszyscy. Do końca życia będę pamiętać kolegę z Niemiec, którego poznałam podczas ostatniego dnia festiwalu. Chodziliśmy potem razem na wszystkie koncerty i mogłam mu tłumaczyć, o czym są piosenki, co oznaczają różne transparenty, wyjaśniać różne woodstockowe tradycje i jego minę pełną podziwu dla tego najpiękniejszego festiwalu na świecie. Podczas koncertu Awatara, gdy w utworze był wolniejszy kawałek, chwyciłem za rękę obcą mi dziewczynę. Ona szybko odczytała moje intencje i w czasie, gdy za naszymi plecami ustawiała się ściana śmierci, my tańczyliśmy pokracznego walca. Na tyle, ile nam to miejsce pozwalało. Walc na koncercie Awatara ze ścianą śmierci za plecami to moje ulubione wspomnienie. Pierwszy Polandrock i najbardziej zapadła w pamięć masa życzliwości i spokoju. Mogłam się szwendać bez celu i nikt mi nic nie zrobił. Miałam nawet czas przeczytać całą książkę, czekając aż się naładuje telefon w strefie Play. Ogólnie cały Polandrock bez grama alko i dragów, a wychillowałam się lepiej niż w All Inclusive w najlepszych kurortach. Stary, rozkręciłem z ziomkami imprezę w Lidlu. Arbuz Dance jest moje i nikt mi tego nie zabierze. Pozdrawiam.
Miałem sytuację, że gdy wracałem do swojego namiotu na Pola Malinowskiego po późnym koncercie, zorientowałem się, że nie wziąłem latarki, a wszystkie punkty orientacyjne, które zapamiętałem, zwyczajnie nie były widoczne. Krążąc tam i z powrotem, szukając swojego obozowiska, zaczepiła mnie grupka ludzi w wieku około czterdziestu lat, oferując pomoc. Ponieważ posiadali latarkę, niestety dalej nie widziałem swojego namiotu, więc zaproponowali mi nocleg do świtu w swoim namiocie. Podarowali śpiwór, chcieli nakarmić. Wszystko podsumowali tekstem, że mają dzieci w około moim wieku i też chcieliby, żeby ktoś im pomógł. Był to mój pierwszy polandrock, ale na pewno nie ostatni. Na Poland Rocku poznałam swojego chłopaka, a już straciłam wiarę w to, że kogokolwiek znajdę po trzech latach bycia singlem. Na wstępie zaznaczę, że był to mój pierwszy polandrock, na pewno nie ostatni. I być może takie sytuacje są na porządku dziennym, jednak dla mnie było to coś niesamowitego doświadczyć tych wszystkich sytuacji, wspaniałych ludzi i klimatu. Nie licząc wielu małych, ale pięknych gestów przypadkowych ludzi, to jedna sytuacja szczególnie zapadła mi w pamięci. Pierwszego dnia stojąc w kolejce do prysznicy, widziałem, jak chłopak na wózku próbuje przedrzeć się przez tłum ludzi. Nagle czterech randomowych chłopaków podnosi go razem z wózkiem, robiąc eskortę i dostarcza do miejsca docelowego. Atmosfera na tym festiwalu jest dla mnie trochę jak najpiękniejszy związek. Czuć tę chemię i miłość w powietrzu. Zapewnienie o poczuciu bezpieczeństwa. Wszyscy się o siebie troszczą i dobrze się razem bawią. W tym roku zasłabłam. Kucnęłam przy drodze, żeby ochłonąć i naprawdę nie mogły minąć nawet dwie minuty, kiedy podszedł do mnie obcy chłopak i zapytał, czy dobrze się czuję i czy potrzebuję pomocy. Kupił mi obiad, napój, odprowadził do mojego obozu, żeby upewnić się, że dotrę bezpiecznie. Nie chciał pieniędzy za obiad. Przytuliłam go i podziękowałam, po czym powiedział, że to oczywistość, że trzeba pomagać innym. Takie momenty dodają mi mnóstwo wiary w ludzi i sprawiają, że czuję się tam jak w domu. Jestem wierna temu festiwalowi od siedmiu lat i czuję, że do końca się to nie zmieni. Machanie do ciebie, jak stałeś na zjeżdżalni z pianą, a potem malowanie znajomemu na brzuchu napisu Warga, zdjęcie, po czym przeniosłeś go na baranach pod scenę Play.
Dobra.
Jeden ziomek przyniósł mi pizzę, bo kupił sobie, ale okazało się, że nie jest głodny. Pozdrawiam go z tego miejsca. Próbuję z kumpelą przecisnąć się bliżej sceny na kulcie. Nagle wokół nas trzech facetów robi koło, więc możemy się bez problemu bawić. Do tego jeden z nich wciska mi telefon w ręce, bierze na barana i krzyczy kręć! Kij w ten film! Mimo że wyszedł pewno super, ale widok na to niekończące się morze ludzi pod sceną, nigdy tego nie zapomnę. W dodatku wszystko zadziało się podczas Arachi. Kolego, nie wiem kim jesteś, ani gdzie mieszkasz, ale uratowałeś najbardziej wyczekiwany przeze mnie koncert. Rzeczą, która na zawsze pozostanie mi w pamięci, jest samo rozpoczęcie festiwalu. Upał, dziesiątki tysięcy ludzi pod dużą sceną, dziesiątki tysięcy głosów równo powtarzających za Jurkiem słowa, chwytającego za serce przyrzeczenia. Dziesiątki tysięcy istnień, z którymi tworzysz w tym momencie jedność. A może to przez wasz zmieszany ze sobą już dawno pot? Wtedy właśnie w pełni rozumiesz definicję wyrażenia raj na ziemi. Czujesz, że to wszystko jest specjalnie dla ciebie. Wysiłek i trud setek tych wspaniałych ludzi był zadedykowany temu, żebyś właśnie teraz ty, konkretnie ty, poczuł się najpiękniej na świecie.
Dziękujemy serdecznie! Zróbcie hałas dla pana Jurka!
Zawsze byłem osobą, która mniej niż bardziej lubi nieznajome osoby i w sumie dalej taki jestem, nie wspominając o tym, że nie przepadam za ogromnymi tłumami i pijanymi ludźmi, sam mam z tym problem. Pojechałem na Polandrock dzięki twoim relacjom, a ostatecznie udało się pojechać dzięki mojej dziewczynie. Przyjechaliśmy dzień przed rozpoczęciem. Zapowiadała się zabawa jak każda inna, stąd jakieś lęki dalej mnie się trzymały. Wszystko zaczęło się zmieniać jakoś drugiego dnia Poland Rocku aż do samego zakończenia. Razem z dziewczyną po około dwudziestu czterech godzinach bez spania, kiedy złożyliśmy namiot i o czwartej w nocy szliśmy na autobus na pociąg, zauważyliśmy, że właśnie trwa zakończenie. To była najbardziej wzruszająca chwila z ostatnich lat. Nie mówię tu o przemówieniu Owsiaka, a o ludziach tam będących, o Woodstockowiczach z wielkimi sercami. Staliśmy wtedy obładowani rzeczami i patrzyliśmy to na siebie, to na innych. Oboje się wzruszyliśmy na myśl, że to się kończy. I jeszcze się nie spotkałem z żadną imprezą, na której każdy by sobie pomagał, uśmiechał się i nawet gdy ktoś był pijany, był dalej życzliwy. Wracając do domu, czułem taką pustkę i dalej po części czuję. Spędzasz trzy dni z kilkuset tysięczną armią uśmiechniętych i życzliwych ludzi i wracasz do szarego miasta. Do ludzi o szarych emocjach. Polandrock pokazał mi coś innego, coś lepszego. Pokazał mi, że na świecie może być lepiej, a wszystko zależy od ludzi wokół nas. Trzeba żyć pozytywnie, by zarażać tym innych. I przede wszystkim trzeba pamiętać, że zaraz będzie ciemno.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.